Witam Was serdecznie na kanale firmy KME Autogaz System. Jestem dzisiaj w Rzeszowie w zakładzie Autogaz Komfort u Krzyśka Bułdysa.
Siemanko wszystkim, nasz zakład mieści się na ulicy Sikorskiego w kierunku na Tyczyn pod adresem 295A.
Zaprezentujemy Wam tą oto Honda Civic Type-R z 2019 roku, dwulitrowy turbodoładowany silnik na wtrysku bezpośrednim, przystosowany do zasilania gazem LPG.
Do konwersji użyliśmy kompletnego zestawu firmy KME na sterowniku Sky Direct wersji 2.
Zatem jeżeli chcecie jeździć dynamicznie i niedrogo,
Zapraszamy do oglądania filmu.
wyjaśnię teraz, jak działa kompletny zestaw KME NEVO-SKY Direct 2. Prześledźmy zatem drogę, jaką pokona gaz LPG od momentu tankowania aż do chwili jego spalenia w cylindrach silnika. Pierwszym elementem, z którym zetknie się użytkownik samochodu, jest wlew gazu. Umieściliśmy go pod klapką, tuż obok wlewu benzyny. Dzięki takiemu rozwiązaniu możemy bardzo wygodnie tankować tanie ekologiczne paliwo, dbając jednocześnie o swój portfel i planetę, na której żyjemy. Gaz w fazie ciekłej jest tłoczony z dystrybutora do zbiornika poprzez umieszczony w nim wielozawór. Wewnętrzny toroidalny zbiornik gazu umieszczony w miejscu koła zapasowego pozwala na przechowywanie gazu LPG w samochodzie, minimalizując tym samym utratę miejsca w bagażniku. Jego wymiary to 720 na 180 mm, a pojemność brutto wynosi 56 litrów. Ze względów bezpieczeństwa znajdujący się w zbiorniku wielozawór dopuści do zatankowania około 80% nominalnej pojemności zbiornika, czyli około 45 litrów LPG. Gaz ze zbiornika do komory silnika płynie specjalnym bezpiecznym przewodem o średnicy 8 mm i trafia do filtra fazy ciekłej umieszczonego we wspólnej obudowie z elektrozaworem. W filtrze tym oprócz wkładu znajduje się też magnes wychwytujący opiłki metali mogące znajdować się w gazie. Regularna wymiana i czyszczenie tego elementu gwarantuje prawidłowe działanie całego systemu. Wstępnie oczyszczony gaz, będący jeszcze w fazie ciekłej, trafia teraz do dwóch reduktorów Mustang 8S, które ogrzewają go, aby nastąpiła przemiana stanu skupienia z płynnego w stan lotny oraz ustabilizowało się ciśnienie do wartości, które będą optymalne dla silnika. Zaletą reduktorów Mustang 8S jest bardzo krótki czas osiągnięcia swojej temperatury roboczej, aby czas jazdy na benzynie był skrócony do minimum. W praktyce system LPG uruchomi się po upływie niespełna 3 minut. Dodatkową zaletą tych reduktorów jest system podbijający ciśnienie gazu, gdy kierowca zaczyna gwałtownie przyspieszać.
Po wyjściu z reduktora gaz zostaje oczyszczony w filtrze fazy lotnej, wyposażonym w wymienny wkład z włókna szklanego, ponieważ ma ono największą skuteczność filtracji oraz wykazuje odporność na wszelkiego rodzaju czynniki zewnętrzne, takie jak wilgoć, temperatura, substancje chemiczne i odporność ogniowa. Regularna wymiana wkładu filtra jest niezbędna, jeśli zależy nam na prawidłowej pracy silnika, czystym spalaniu i ochronie wtryskiwaczy gazowych. Wtryskiwacze gazowe dostarczają gaz LPG do kolektorów dolotowych silnika w odpowiednich ilościach i momentach dzięki sterownikowi NEVO-SKY Direct 2, będącego mózgiem całego systemu. Zarządza on podawaniem gazu LPG do silnika w odpowiednich proporcjach, zapewniając optymalne parametry jego pracy. Elektronika KME współpracuje z oprogramowaniem NEVO-SKY, które zostało wyposażone w zaawansowany system ekspercki służący do automatycznego wykrywania nieprawidłowości w ustawieniach pracy systemu gazowego. Ten produkowany w Polsce sterownik słynie ze swojej jakości i niezawodności na całym świecie. Kierowca Hondy kontroluje działanie systemu za pomocą panelu DG7. Może uruchomić lub wyłączyć system, naciskając przycisk, czemu towarzyszy sygnał dźwiękowy. Kolorowe diody po prawej stronie przycisku, migając, informują kierowcę o stopniu rozgrzania reduktora zaraz po uruchomieniu silnika, zapalając się narastająco. A w późniejszej fazie, kiedy reduktor osiągnie roboczą temperaturę, to diody, świecąc światłem ciągłym, zaczną wskazywać poziom gazu w zbiorniku. Sygnał dźwiękowy sygnalizuje przejście na zasilanie benzynowe, gdy skończył się już gaz. Dioda po lewej stronie przycisku miga. Zaletą panelu DG7 jest możliwość indywidualnego skonfigurowania kolorów diod według upodobań kierowcy. Proszę pamiętać, że aby Państwa samochód jeździł tak samo dobrze na gazie, jak i na benzynie, należy przed montażem instalacji LPG upewnić się, w jakim stanie jest układ zapłonowy pojazdu, kiedy były wymieniane świece zapłonowe oraz czy sondy lambda pracują prawidłowo. Przed przystąpieniem do konwersji zalecam skonsultowanie się z polecanym warsztatem specjalizującym się w instalacjach LPG, który odnajdziesz na stronie kme.eu w zakładce Kontakt, aby upewnić się, że konwersja będzie przeprowadzona prawidłowo i zgodnie z obowiązującymi przepisami oraz normami bezpieczeństwa. Uwaga! Jeśli macie już instalację KME w swoim samochodzie, a chcecie podłączyć zewnętrzny skaner OBD, to musicie ją uprzednio wyłączyć, w przeciwnym razie odczyt parametrów będzie utrudniony lub wręcz niemożliwy. Zapraszam do subskrybowania kanału, abyś był na bieżąco z najnowszą technologią w samochodowej branży LPG.